Problem bólu dotyczy każdego. Bóle głowy, bóle menstruacyjne, bóle zębów. Tradycyjne leki bywają nieskuteczne, dlatego specjaliści zalecają Ibuprom. Ibuprom to lek inteligentny. Działa w miejscu powstawania bólu i dostosowuje swoją siłę do jego natężenia. Działa szybciej i dłużej, zwalcza nawet uciążliwy ból.
Jest dostępny bez recepty?
Tak, bo Ibuprom to lek bezpieczny, dlatego liczba stosujących go osób rośnie najszybciej.
Ibuprom. Silniejszy lek od bólu.
Wena 99. Drugi konkurs na ulubioną reklamę dla widzów Telewizji Polskiej. Od września do marca masz szansę zdobyć 5, 25, 150 tysięcy złotych. Jeden telefon, trzy szanse. Wytypuj swoją ulubioną reklamę i zadzwoń. 0755 525. Wyniki w każdy poniedziałek w Jedynce o 21. Bądź w domu i zagraj w reklamę. Być może właśnie do ciebie zadzwonimy, a ty odpowiesz na jedno pytanie i wygrasz.
Detroit. Niedaleka przyszłość. Szalejąca przestępczość i strajk policjantów mogą doprowadzić do zagłady metropolii. Miasto może uratować tylko Robocop. Maszyna, której wszczepiono mózg zastrzelonego przez bandytów policjanta. Peter Weller w filmie Robocop 2. Dziś o 23:15.
Yam dam deep deep down, yaga daga digi digi down, yam dam deep deep down, yaga daga digi digi down, yam dam deep deep down, yaga daga digi digi down, yam dam deep deep down, yaga daga digi daga down. Wysyłam w kosmos hen magiczny sygnał ten. Jak sen, jak sen, jak sen. Pierwotny Język znam, wymyślam słowa sam, wolne niczym ptak, a ty daj jakiś znak. Yab dab deep deep down, yaga daga digi digi down, yab dab deep deep deep, yaga daga digi digi down, yab dab deep deep down, yaga daga digi digi down, yab dab deep deep down, yaga daga digi digi down. Szyfrem do mnie mów, abecadłem snów naszych snów. Bez słów, bez słów, bez słów, słowniki naszych ciał studiuję bym ci dał. Dziki ognia krąg, głodnych ust, głodnych rąk. Yab dab deep deep down, yaga daga digi digi down, yab dab deep deep down, yaga daga digi digi down, yab dab deep deep down, yaga daga digi digi down, yab dab deep deep down, yaga daga digi digi.
Tegoroczny turniej czterech skoczni, rozgrywany tradycyjnie na obiektach w Oberstdorfie, Garmisch-Partenkirchen, Innsbrucku i Bischofshofen, będzie dla europejskich skoczków szansą na rewanż za Igrzyska Olimpijskie w Nagano. Czy w tym roku zawodnicy zaskoczą nowinkami technicznymi? Na ostatni konkurs turnieju czterech skoczni zapraszamy w niedzielę o 14:30.
Dwa strzały w klatkę piersiową i jeden w głowę. To on. To on. Sprzeciw. Próba samobójstwa. Miałem 8 lat. Stać. Jestem z policji. Nie zabiłem tego człowieka. Hazard, pijaństwo, korupcja. Prawdziwy cyrk. A kieruje nim sędzia Luther Charbonnet.
Sędzia Luther Charbonnet i jego najbliżsi to bohaterowie niedzielnego serialu Jedynki. Kryminalne afery, skorumpowana policja i moralne dylematy stróżów prawa.
Wciągnąłeś w to mnie i moją rodzinę. Sędziowie są ludźmi, popełniają błędy. Niewinni ludzie nie zabijają senatorów.
Oblicza Nowego Orleanu w niedzielę o 25:00. W roli głównej Larry Hagman.
A ta Lusia, co tam mieszkała? Mieszka jeszcze?
Mieszka.
Miała takie fajne dwa warkucycki. Ha. Ech, nawet myślał ja, żeby się z nią żenić.
Może dobrze, że ty tego nie zrobił.
A dlaczego?